Siedem minut temu polska scena muzyczna zadrżała. Ania Dąbrowska, jedna z najbardziej utalentowanych i zarazem najbardziej skrytych artystek naszego kraju, przerwała milczenie. W wieku czterdziestu trzech lat, po latach unikania pytań o życie prywatne, przyznała publicznie, kto jest miłością jej życia. Słowa, które wypowiedziała, były proste, ale pełne emocji i wystarczyły, by wywołać poruszenie wśród fanów oraz w całym świecie show biznesu. Od lat uchodziła za osobę zamkniętą, skupioną wyłącznie na muzyce. Każdy jej utwór był jak emocjonalne wyznanie, ale nigdy wcześniej nie zdradziła, kto kryje się za tymi tekstami pełnymi tęsknoty i delikatności. Tym razem nie było jednak miejsca na niedomówienia. Ania Dąbrowska przyznała, że od dawna jest zakochana w człowieku, który pojawił się w jej życiu w momencie, gdy najmniej się tego spodziewała. Ich relacja, jak zdradziła, narodziła się z przyjaźni, z rozmów o muzyce, z cichych gestów i wspólnych chwil, które z czasem przerodziły się w coś głębszego. Świadkowie mówią, że od kilku miesięcy artystka promienieje. Na koncertach widać w jej oczach spokój, jakiego dawno nie miała. Niektórzy zauważają, że w ostatnich występach jej głos brzmi cieplej, jakby każde słowo płynęło prosto z serca. To uczucie odmieniło ją, nie tylko jako kobietę, ale i jako artystkę. Bliscy mówią, że zaczęła więcej się uśmiechać, że w jej domu w Warszawie znów słychać śmiech, a jej poranki rozpoczynają się nie od kawy i ciszy, lecz od rozmowy i muzyki. Relacja ta, choć pełna pasji, nie jest pozbawiona wyzwań. Oboje są osobami rozpoznawalnymi, co wymaga dyskrecji i zaufania. Ania Dąbrowska, znana z perfekcjonizmu i wrażliwości, uczy się równowagi między światem sztuki a życiem prywatnym. Jej przyjaciele przyznają, że po latach emocjonalnego zamknięcia wreszcie pozwoliła sobie na szczerość i czułość. Ta historia poruszyła fanów, bo pokazuje, że nawet osoby, które przez lata wydają się odizolowane i skupione wyłącznie na pracy, noszą w sobie tę samą potrzebę miłości, bliskości i zrozumienia. Jeśli chcecie śledzić dalszy ciąg tej wyjątkowej historii i poznać, jak ta miłość wpłynęła na twórczość Ani Dąbrowskiej, subskrybujcie nasz kanał. Przed nami jeszcze wiele wzruszających chwil i nieznanych dotąd szczegółów z życia artystki, która właśnie otworzyła przed światem swoje serce. Ania Dąbrowska przez lata pozostawała jedną z najbardziej tajemniczych postaci polskiej sceny muzycznej. Jej piosenki mówiły o miłości, tęsknocie i utracie, ale nigdy nie zdradzały, kto kryje się za tymi emocjami. Teraz, gdy artystka zdecydowała się otworzyć przed światem, prawda, którą ujawniła, poruszyła serca milionów.
Osoba, o której mówiła z takim ciepłem, to człowiek spoza świata show biznesu, ktoś, kto zrozumiał jej wrażliwość i nie próbował jej zmieniać. Poznali się przypadkiem w czasie, gdy Ania przeżywała twórczy kryzys i wątpiła w sens dalszej kariery. Spotkanie, które miało być tylko chwilową rozmową, przerodziło się w więź, która z czasem stała się dla niej ratunkiem. Od pierwszych dni ich relacja opierała się na subtelności. Nie było w niej wielkich gestów, skandali ani pośpiechu. To było uczucie, które dojrzewało w ciszy między dźwiękami, między spojrzeniami. Ania mówiła w wywiadzie, że przy nim nauczyła się znów oddychać, że po latach presji i samotności wreszcie mogła być sobą. Ich wspólne dni przepełniała prostota, wspólne gotowanie, długie spacery, muzyka grana przy winie. Często powtarzała, że to w codzienności odnalazła prawdziwą magię. Bliscy artystki zauważyli zmianę niemal natychmiast. Jeszcze kilka lat temu mówiła o sobie z dystansem, unikała rozmów o uczuciach, teraz promieniała. Przyjaciele ze sceny wspominali, że kiedy wróciła do studia, była spokojniejsza, bardziej skupiona, a każdy wers, który śpiewała, brzmiał jak list miłosny. Ta przemiana nie uszła uwadze fanów, koncerty Ani zaczęły nabierać intymnego tonu. Publiczność wyczuwała, że za każdym słowem kryje się prawdziwa historia. Jednocześnie ta relacja nie była wolna od trudnych chwil. Artystka przyznała, że różnice w charakterach i trybie życia czasem prowadziły do napięć. On, człowiek przyziemny, pragmatyczny, ona emocjonalna, wiecznie w poszukiwaniu perfekcji. Kłócili się o drobiazgi, o codzienność, o to, że ona ciągle pracuje, że wieczorami zamyka się w studiu i zapomina o świecie. Ale właśnie po tych chwilach milczenia wracała do niego jeszcze silniejsza. Zrozumiała, że prawdziwa miłość to nie bajka bez zgrzytów, ale codzienny wybór, by trwać przy sobie mimo różnic. W jej otoczeniu nie wszyscy od razu zaakceptowali ten związek. Część znajomych obawiała się, że emocjonalna Ania, tak często raniąca się w przeszłości, znów zaryzykuje zbyt wiele. Jednak z czasem, widząc jej spokój i stabilność, zrozumieli, że tym razem to coś innego. Rodzina artystki, która zawsze trzymała się na uboczu medialnych historii, stanęła po jej stronie. Matka Ani, osoba, która znała jej delikatną naturę, powiedziała, że nigdy wcześniej nie widziała córki tak szczęśliwej. Związek wpłynął też na jej codzienność. Kiedyś poranki zaczynała od pracy nad muzyką. Teraz często wychodzi na taras z kubkiem herbaty, siada obok niego i słucha ciszy. To właśnie w takich chwilach rodzą się nowe melodie. Jej partner stał się nie tylko inspiracją, ale też pierwszym słuchaczem każdego nowego utworu.
Bywa, że razem siedzą do późna w nocy. On słucha, a ona poprawia frazy, szukając tego jednego dźwięku, który idealnie odda jej emocje. W wywiadach artystka przyznaje, że ta relacja zmieniła sposób, w jaki patrzy na życie. Zrozumiała, że miłość to nie ucieczka, ale zakorzenienie w kimś, kto rozumie twoje słabości i nie próbuje ich naprawiać. Dzięki temu uczuciu przestała bać się świata. Zaczęła podróżować, otworzyła się na nowe projekty, zaczęła pisać teksty o nadziei, a nie tylko o tęsknocie. Jednocześnie nie traci swojej niezależności. Wciąż pracuje intensywnie, sama produkuje swoją muzykę, sama decyduje o każdym szczególe. Ale teraz, jak mówi, nie ucieka w pracę, tworzy z miłości, nie z bólu. Przyjaciele opisują ją jako osobę, która wreszcie odnalazła równowagę między sercem a ambicją. W świecie pełnym hałasu i powierzchowności historia Ani Dąbrowskiej przypomina, że prawdziwe uczucie nie potrzebuje reklamy. Nie wymaga spektaklu, wystarczy spojrzenie, które trwa dłużej niż piosenka. Jej szczerość poruszyła fanów, którzy przez lata śledzili jej karierę, wierząc, że za melancholijnymi tekstami kryje się coś więcej. Teraz, gdy artystka zdecydowała się odsłonić tę część swojego życia, zyskała nie tylko zrozumienie, ale i jeszcze większy szacunek. Miłość, o której mówi, nie jest idealna. Jest prawdziwa, pełna nieporozumień, kompromisów, ale też bezgranicznego zaufania. To uczucie, które sprawiło, że Ania Dąbrowska nie tylko śpiewa inaczej, ale i żyje inaczej. Każdy jej krok, każdy dźwięk, każde spojrzenie nosi teraz ślad tej przemiany. I choć sama wciąż zachowuje dyskrecję, jej muzyka mówi za nią więcej, niż jakiekolwiek słowa mogłyby wyrazić. To właśnie ta nowa, dojrzalsza Ania artystka, kobieta, partnerka stała się symbolem tego, że nigdy nie jest za późno, by otworzyć serce i pozwolić, by miłość zmieniła wszystko. Ich związek, choć piękny i pełen ciepła, nie był wolny od trudnych chwil. Ania Dąbrowska, artystka o niezwykłej wrażliwości, i jej partner, człowiek mocno stąpający po ziemi, często różnili się w sposobie postrzegania świata. Ona żyła emocjami, tworzyła z serca, często zagłębiała się w refleksjach i melancholii. On natomiast szukał prostoty, równowagi, ciszy. To właśnie te różnice, które początkowo wydawały się pięknym dopełnieniem, z czasem stały się źródłem napięć. Bywały dni, gdy rozmowy przeradzały się w spory. Nie o rzeczy wielkie, ale o codzienność, o drobiazgi, o to, że Ania potrafiła pracować do świtu, o jej ciągłe myśli o muzyce, o to, że czasami zapominała o świecie poza dźwiękami. On z kolei miał w sobie pragnienie stabilności, pragnienie wspólnych chwil bez pośpiechu.
Były też momenty, kiedy oboje milczeli, bo każde z nich próbowało zrozumieć drugie, ale słowa nie przychodziły łatwo. Jednak to właśnie w tych cichych chwilach kryła się siła ich miłości. Po każdym nieporozumieniu, po każdej nocy pełnej emocji, Ania mówiła, że czuje się bliżej niego niż wcześniej. Zrozumiała, że prawdziwa relacja nie polega na braku konfliktów, ale na tym, by umieć po nich wrócić do siebie. W jednym z wywiadów przyznała, że to właśnie w trudnych chwilach poznała siebie, najlepiej nauczyła się słuchać, ustępować, ale też mówić o swoich uczuciach wprost. Przyjaciele Ani wspominają, że te burzliwe momenty paradoksalnie wpłynęły korzystnie na jej muzykę. W studiu stawała się jeszcze bardziej autentyczna. Każda piosenka z nowego albumu była odbiciem jej emocjonalnej podróży od gniewu po ukojenie, od łez po śmiech. Producent muzyczny, który współpracował z nią przy najnowszym projekcie, zdradził, że niektóre utwory nagrywała z drżącym głosem, bo śpiewała o chwilach, które dopiero co przeżyła. Fani zauważyli zmianę również na scenie. Podczas koncertów Ania nie unikała emocji. W pewnym momencie, śpiewając piosenkę o przebaczeniu, zamknęła oczy i uśmiechnęła się przez łzy. Publiczność wtedy wstała, jakby intuicyjnie rozumiała, że artystka właśnie dzieli się czymś prawdziwym. W tamtej chwili nikt nie miał wątpliwości, że miłość, którą odnalazła, stała się jej największą inspiracją. Również on, jej partner, zrozumiał, że wrażliwość Ani to nie słabość, lecz dar. Z czasem nauczył się akceptować jej artystyczny świat pełen zmian nastrojów, nagłych wyjazdów, długich godzin w studiu. Często odwiedzał ją podczas prób. Siadał w kącie sali i słuchał, jak śpiewa. Nie potrzebował słów, żeby wiedzieć, że każdy wers jest o nich. Kiedy muzyka ucichała, podchodził do niej i po prostu obejmował, i to wystarczało, by wszystko wróciło na swoje miejsce. Rodzina Ani, początkowo ostrożna wobec tej relacji, z czasem zobaczyła, jak wiele szczęścia wnosi ona w jej życie. Matka artystki powiedziała w jednym z wywiadów, że po raz pierwszy od dawna widzi w oczach córki spokój. Przyjaciele potwierdzają. Ania przestała uciekać w pracę, nauczyła się żyć tu i teraz. Zamiast wieczorów pełnych napięcia, zaczęła wybierać wspólne kolacje, spacery po lesie, podróże bez planu. Media, które przez lata szukały sensacji w jej życiu prywatnym, tym razem milkną wobec autentyczności tego uczucia. Fani na portalach społecznościowych zasypują ją słowami wsparcia i gratulacjami. Zasłużyłaś na szczęście, piszą.
Twoje piosenki teraz brzmią jak światło, dodają inni. Dla nich ta historia to dowód, że nawet najbardziej introwertyczna artystka może odnaleźć miłość, która nie niszczy, lecz buduje. Ania Dąbrowska zaczęła też mówić o potrzebie równowagi w życiu artysty. Przyznała, że przez lata żyła w biegu, skupiona tylko na sukcesie i perfekcji, a dopiero teraz zrozumiała, że prawdziwa twórczość rodzi się z harmonii. W rozmowach z dziennikarzami często podkreśla, że miłość dała jej nie tylko emocjonalne ukojenie, ale i siłę do nowych wyzwań. Wspomina, że bez tej relacji nie odważyłaby się na niektóre decyzje zawodowe, jak produkcja własnego albumu czy występy w nowych projektach. W życiu codziennym ich relacja dojrzewa z każdym dniem. Oboje nauczyli się słuchać nie tylko słów, ale i ciszy między nimi. Zrozumieli, że nie ma idealnych związków, ale są ludzie, którzy potrafią wybaczać i wracać do siebie z nową energią. Dziś są dla siebie nie tylko partnerami, ale i przyjaciółmi, którzy razem idą przez życie, wspierając się w każdym momencie. Fani mówią, że to, co wydarzyło się między nimi, to jak kolejna piosenka Ani, szczera, wzruszająca i pełna prawdy. I choć artystka wciąż pozostaje osobą prywatną, jej historia inspiruje tysiące ludzi, by nie rezygnowali z miłości, nawet jeśli droga do niej bywa pełna zakrętów. Ania Dąbrowska to dziś ikona polskiej muzyki pop artystka, która od ponad dwóch dekad nie tylko zachwyca swoim głosem, ale też nieustannie udowadnia, że można łączyć komercyjny sukces z artystyczną szczerością. Jej kariera, rozpoczęta w dwa tysiące czwartym roku albumem Samotność po zmierzchu, okazała się przełomem w historii krajowej sceny muzycznej. Krytycy mówili o niej głos pokolenia, a publiczność natychmiast rozpoznała w jej utworach autentyczność, której brakowało w ówczesnej muzyce rozrywkowej. Jej debiutancki album nagrany pod okiem Bogdana Kondrackiego błyskawicznie zdobył status złotej płyty i zapewnił jej trzy Fryderyki. To właśnie wtedy rozpoczęła się jej droga do statusu jednej z najważniejszych artystek dwudziestego pierwszego wieku w Polsce. Kolejne wydawnictwa tylko potwierdziły jej wyjątkową pozycję. Album Kilka historii na ten sam temat z dwa tysiące szóstego roku stał się punktem zwrotnym. Dąbrowska zaczęła eksplorować brzmienia inspirowane muzyką lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, wprowadzając na polski rynek subtelny powiew retro, który zdefiniował jej styl na lata.
Krytycy podkreślali, że potrafiła połączyć nowoczesną produkcję z melancholijnym klimatem dawnych przebojów, a jej kompozycje pełne ciepła, ale i nostalgii, miały w sobie niezwykłą dojrzałość. Z każdym kolejnym singlem Czekam. Trudno mi się przyznać, tego chcę zdobywała coraz większą sympatię słuchaczy. Lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące jedenastego były czasem największych sukcesów artystycznych. Album W spodniach czy w sukience udowodnił, że Ania potrafi eksperymentować z formą i brzmieniem, a współpraca z Leszkiem Możdżerem i Danielem Blumem nadała jej twórczości nowego wymiaru. Wtedy też po raz pierwszy zaczęto o niej mówić nie tylko jako o wokalistce, ale również jako o dojrzałej producentce i autorce tekstów, która w pełni kontroluje swoją muzyczną tożsamość. Koncerty z tamtych lat przyciągały tysiące fanów. Jej występ w Operze Leśnej w Sopocie w dwa tysiące dziewiątym roku przeszedł do historii dzięki niezwykłemu połączeniu energii i liryzmu. W dwa tysiące dziesiątym roku ukazał się album Ania Mówi Hołd dla muzyki filmowej, z którego pochodzą niezapomniane interpretacje klasyków, między innymi Bang Bang, Me Baby Shot Me Down i Silent Sigh. Krążek utrzymywał się na szczycie list sprzedaży przez siedem tygodni i pokazał, że artystka potrafi sięgać po różne style, zachowując własny charakter. Jednak to, co wyróżniało Dąbrowską, to nie tylko sukces komercyjny, to była emocjonalna prawda, którą przekazywała w każdym dźwięku. Kiedy w dwa tysiące jedenastym roku pojawiła się w programie The Voice of Poland jako trenerka, zaskoczyła wszystkich swoją empatią i profesjonalizmem. Nie szukała skandalu, nie budowała wizerunku, była sobą. Uczestnicy wspominają, że uczyła ich nie tylko śpiewu, ale też odwagi do bycia autentycznym. W tym samym czasie wydała album Bawię się świetnie, który ponownie zdobył status platynowej płyty. Utwory takie jak Jeszcze ten jeden raz czy Kiedyś mi powiesz, kim chcesz być trafiły prosto do serc fanów i potwierdziły, że Dąbrowska to artystka, która dojrzewa razem ze swoją publicznością. Lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące osiemnastego to nowy etap w jej karierze. Album dla naiwnych marzycieli okazał się jednym z największych sukcesów w jej dorobku. To właśnie wtedy zdobyła super jedynkę w kategorii Artystka Roku i została ponownie nominowana do M T V E M A. Krytycy uznali ten album za najbardziej osobisty w jej karierze, pełen emocji, refleksji i doświadczenia. Ania śpiewała już nie tylko o uczuciach, ale i o życiu, które uczy pokory. W dwa tysiące siedemnastym roku wydała kompilację The Best Of, a utwór Z Ciebie nie ma winy stał się kolejnym radiowym przebojem.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku artystka ponownie zaskoczyła, wystąpiła na festiwalu w Opolu z koncertem Od Opola do Opola, pokazując, że jej muzyka przetrwała próbę czasu. W tym samym roku nagrała piosenkę Gdy wiem, że jesteś do filmu tysiąc osiemset gramów wspólnie z Grubsonem, udowadniając, że potrafi łączyć różne gatunki i pokolenia. W dwa tysiące dwudziestym roku, mimo trudnej sytuacji na świecie, nie zwolniła tempa we współpracy z Gromeem i Abradabem wydała singiel Powiedz mi, kto w tych oczach mieszka, a jej występ na festiwalu w Opolu był jednym z najbardziej wzruszających momentów wieczoru. Sukcesy Dąbrowskiej to jednak nie tylko liczby i nagrody. To także wpływ, jaki wywarła na całe pokolenie młodych muzyków. Wielu z nich przyznaje, że to właśnie ona pokazała im, iż można tworzyć muzykę z duszą, bez kalkulacji i sztucznego wizerunku. Jej piosenki stały się częścią życia codziennego. Polaków towarzyszyły ludziom w radości, smutku, miłości i rozstaniu. Ania nigdy nie uległa presji przemysłu muzycznego. Zamiast tego wybrała drogę konsekwentnej autentyczności. Każdy jej album jest inny, ale zawsze głęboko osobisty. W jednym z wywiadów powiedziała: nie tworzę, żeby podobać się wszystkim, tworzę, żeby zrozumieć siebie. I być może właśnie w tym tkwi sekret jej sukcesów szczerości, która przenika każdą nutę. Dziś, po niemal dwudziestu latach na scenie, Ania Dąbrowska pozostaje jedną z najważniejszych postaci w polskiej kulturze. Otrzymała dziewięć Fryderyków, kilkadziesiąt nominacji, a jej płyty sprzedały się w setkach tysięcy egzemplarzy. Ale największym jej osiągnięciem jest to, że wciąż potrafi poruszać ludzi. Jej głos, pełen ciepła i prawdy, wciąż trafia w najczulsze struny ludzkiej duszy. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, gdy artystka świętuje kolejne rocznice swojej kariery, jej historia staje się symbolem wytrwałości, odwagi i miłości do muzyki. W czasach, gdy wiele gwiazd przemija, Ania Dąbrowska pozostaje nie tylko jako piosenkarka, ale jako emocja, której nie da się zapomnieć. Dziękujemy z całego serca, że byliście z nami, by wspominać niezwykłą drogę Ani Dąbrowskiej artystki, która od lat łączy pokolenia, porusza emocje i udowadnia, że muzyka może być prawdziwym językiem duszy. Jej historia to nie tylko opowieść o sukcesie, ale o odwadze, wrażliwości i wierze w siebie mimo przeciwności. Każdy jej utwór był krokiem w stronę prawdy, a każde słowo świadectwem miłości do życia, ludzi i dźwięków, które kształtują wspomnienia milionów słuchaczy. Dąbrowska pokazuje, że piękno rodzi się z autentyczności, że warto trwać przy swoich wartościach i że nawet najcichszy głos może dotrzeć najdalej, jeśli płynie prosto z serca.
Jej twórczość to dowód, że sztuka wciąż potrafi leczyć, inspirować i łączyć ludzi niezależnie od wieku czy miejsca. Jeśli poruszyła Was ta historia, jeśli chcecie nadal towarzyszyć nam w odkrywaniu losów ludzi, którzy zmieniają świat swoją pasją, talentem i dobrocią, subskrybujcie nasz kanał. Dzięki Wam możemy dalej opowiadać te wyjątkowe historie, które wzruszają i inspirują. Kliknijcie subskrybuj, włączcie powiadomienia i zostańcie z nami, by razem pielęgnować emocje, wspomnienia i piękno, jakie niosą ze sobą dźwięki, słowa i ludzie tacy jak Ania Dąbrowska.